Chcesz coś powiedzieć, Wojtek?
No, szanowni Państwo, sytuacja była dosyć zabawna, bo znalazłem się za kordonem policyjnym, a wewnątrz kordonu sami przyjaciele. I policja nie była agresywna, ale obserwowałem oficerów policji. Policjanci to policjanci, no, oficerowie policyjni, no, co chwilę odbierali jakieś instrukcje, komentarze. Cały czas linie telefoniczne musiało być do czerwoności rozgrzane, bo nie... I tak się zastanawiałem, jakie tam steki przekleństw, jakie tam przekonywania padały, jakie tam musiały, wiesz, obiecanki być. A tu nic. Nie było szarży, nie było ataku. Ludzie, którzy byli wyprowadzani pojedynczo do radiowozów policyjnych stojących na ulicy Marszałkowskiej, szli spokojnie, godnie, uśmiechnięci, odpowiadali na powitania. Natomiast podejrzewam, że premierzyna nasza chciała, żeby poszedł w świat obrazek warchołów, awanturników, bydlaków, pandemistów.
Taki był przekaz publiczny podobno. Ludzie donosili, że tak w mediach podawali, że atakowano policję
No. To mnie nie dziwi, to mnie nie dziwi, to mnie nie dziwi, bo dziel i rządź i o niczym innym premierzyna nasza nie marzy, jak o wojnie domowej. Naprawdę, o niczym innym. Wojna domowa rozwiąże mu ręce i pozwoli mu podejmować każdą decyzję tragiczną. Wojna domowa. I on wtedy będzie mówił, ale nie, czołem, nie zapomnijcie, kto to jest ten człowiek. Czołem, kamraci, ten człowiek nas chce postawić przy misce ryżu. Tyle dla nas przewidział. Miskę ryżu i zapierdalanie do końca życia. To są jego słowa. Niech nie rżnie nikogo innego, kim jest. Bo to...
i zniewolenie.
I
Doprowadzenie do sytuacji, w której ludzie wykonują potulnie rozkazy władzy, w ogóle nie myśląc, nie analizując to, co chcą tylko.
tak jest. Nie udało się, nie udało się. Nie udało się. Dlaczego się nie udało? Nie znam szczegółów, nie znam struktury, nie znam nazwisk komendantów policji. Nie udało się. Pamiętajcie, nie dajcie sobie wmówić jednoznacznego wydarzenia, bo się nie wydarzyło. Natomiast chciałem jeszcze przypomnieć panu premierowi, że dziwny to premier Polski, który dzieci do żydowskiej szkoły wysyła. Jeśli tak nie jest, to żądam sprostowania. I to nie jest tak, że gówno mnie to obchodzi, do jakiej szkoły jego dzieci chodzą, bo mnie nie obchodzi, do czyjej szkoły dzieci chodzą zwykłego obywatela. Mogą nawet do muzułmańskiej, wisi mi to koło dupy. Natomiast jeśli premier Który mówi raz co innego i znowu co innego, który zamyka kraj, doprowadza nas do nędzy, wychowuje swoje dzieci w duchu obcego narodu, to ja się zastanawiam, czyj to aby premier jest. Ja mam propozycję. Ja sobie nie życzę tego premiera, ja chcę, żeby on przestał być premierem. Ja wiem, ja mogę sobie chcieć, ale ja to artykułuję. Paszał won, Morawiecki.
Skończył się twój czas.
Tak jest. Obróć się, pozabieraj swoje kredki, długopisy, temperówkę, gumki i wypierdalaj z Ujazdowskich. Nic po tobie nie zostanie, póki jeszcze możesz spokojnie odejść, bo będzie taki czas, kiedy twoi właśni koledzy będą na ciebie polować, żebyś nie miał złudzeń.
Pokazałeś, gdzie masz Polaków.
Tak jest.
Poliński sługusie.
To nawet nie jest poliński sługus. Marcin, to jeszcze gorzej. To jest banksterska, rozumiesz, krętka blada.
Menda.
No.